Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Średnia, niska półka od Samsunga, czyli Samsung Galaxy A trzydzieści dwa w wersji pięć G, czyli co nam może zaoferować Samsung, który nie jest totalnie najtańszą opcją w jego portfolio, ale taką troszkę lepszą. Samsunga właśnie Galaxy A trzydzieści dwa telefon, jak wygląda, porozmawiajmy sobie chwilę o tym. Wersja biała. W fajny sposób powiem Wam, że zrobione aparaty, czyli po prostu szkło, dziurki, nic poza tym. Nie wystają one za bardzo, choć no, tam z milimetr jest jakiś etui i idealnie myślę, że to się zgra, więc to całkiem fajnie sobie Samsung tutaj rozwiązał w tej serii. Podobnie jest właśnie jeszcze w A pięćdziesiąt dwa, A siedemdziesiąt dwa, mam nadzieję, że do mnie trafią. To też je sobie posprawdzamy. Widać cztery oczka plus aparat, jest gniazdo słuchawkowe, U S B typ C, jest głośnik. Z boku czytnik linii papilarnych, również przycisk power, regulacja głośności, druga strona czysta, od góry dodatkowy mikrofon. No i co? Na froncie oczywiście wyświetlacz, jak może być inaczej. Co tym razem? sześć i pół cala, rozdzielczość siedemset dwadzieścia na tysiąc sześćset pikseli, czyli taka niezbyt duża, szczerze mówiąc, P P I dwieście siedemdziesiąt, ekran zwykły I P S-ik, e, tak naprawdę odświeżanie z sześćdziesiąt herców, czyli tutaj żadnych jakichś takich większych bonusów nie mamy. Jeżeli chodzi o jego jasność maksymalną, to praktycznie ją widzicie. Nie jest jakaś ona za wielka, więc no tutaj nie ma AMOLEDa, czyli najzwyklejszy ekran. Ma to swoje plusy i minusy, wiadomo. Wygląda to w miarę. Oczywiście mamy też aparat u góry, bródka na dole trochę większa niż u góry. Z rzeczy, które można tutaj powiedzieć. Co jest sercem samego tego smartfona? Tym razem MediaTek Dimensity siedemset dwadzieścia. Układ ośmiordzeniowy, dwa, cztery rdzenie taktowane dwa gigaherce A siedemdziesiąt sześć, cztery rdzenie taktowane również dwa gigaherce Cortex A pięćdziesiąt pięć, grafika Mali G pięćdziesiąt siedem, cztery giga ramu, trochę mało moim zdaniem, i sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej. No nie jest jakaś to mega turbo wielka specyfikacja. Jeżeli chodzi o możliwości, e, kart SIM i tym podobnych rzeczy, możemy włożyć dwie karty SIM w formacie nano albo kartę microSD, więc tutaj przynajmniej jest szansa na, że tak powiem, hmm, powiększenie tej pamięci, którą tutaj w tym smartfonie mamy. Trzeba pamiętać w ogóle, jak to wkładać, bo no, widzieliście, jak to jest rozwiązane. No, oczywiście obudowa, no, jak wystarczy popatrzeć tutaj w tego typu miejsca, widać, że plastik. No i cóż, co jeszcze nam ciekawego ten telefon jest w stanie zaoferować? No na pewno Androida jedenaście z nakładką One U I w wersji trzy kropka jeden, no czyli to już znane rozwiązanie tego, co tutaj standardowo mamy od Samsunga, więc no praktycznie czy to weźmiecie najnowszą S dwadzieścia jeden, czy weźmiecie najtańszego, że tak powiem, e, wersję albo taką troszkę mniej, minimalnie droższą, wtedy wygląda to bardzo podobnie, jeżeli chodzi o kwestię samego systemu. Zestaw dosyć e, no, prosty i ubogi. Zwykła ładowarka, która nam naładuje telefon dwoma amperami, czyli dziesięciowatówka, sorry, dwa ampery. No nie, praktycznie piętnaście watów maksymalnie, dziewięć voltów, jeden przecinek sześćdziesiąt siedem ampera. Znaczy niezbyt szybka, dodatkowo oczywiście kabel U S B typ C, hmm, zwykły U S B, bo to jest jeszcze tego starego typu ładowarka Samsungowa. Z tyłu możliwości fotograficzne, czterdzieści osiem megapikseli, szerokokątne, jeden osiem światło, osiem megapikseli ultra szerokokątne, dwa i dwa, jeżeli chodzi o samo światło, pięć megapikseli do zdjęć makro, ciekawie, i dwa megapikseli do wyłapywania głębi, tamte dwa ostatnie aparaty światła dwa przecinek cztery. No i cóż tutaj, o, dobra, to sobie musimy poodpalać. Co standardowo możemy zrobić zdjęcie szeroko, możemy zrobić zdjęcie w standardzie, możemy zrobić zdjęcie dwukrotne. O, gdzieś tutaj sobie przesuniemy. Możemy zrobić czterokrotnie i możemy zrobić walnąć dziesiąte. No więc taki jakby klasyczny zestaw aparatów, plus oczywiście jeszcze zdjęcia makro, o których Wam powiedziałem, tryby portretowe, standard wideo. Właśnie, jeżeli chodzi o wideo, macie Full H D trzydzieści klatek, e, Ultra H D też trzydzieści klatek, więc tak to tutaj sobie możecie maksymalnie podziałać. Jeżeli chodzi o jakieś większe erdudle, o proszę, zdjęcia makro, tak jak powiedziałem, nocne, żywność, panorama, więc tutaj możliwości takie jakby standardowe. Na froncie aparat ten do selfie trzynaście megapikseli, światło dwa przecinek dwa. No jak już sam powiedziałem, telefon wspiera pięć G, więc spoko, dobra opcja. Wi-Fi w standardzie sześć, czyli do dwa, cztery i w pięciu gigahercach, więc też dobrze. No oczywiście Bluetooth pięć zero, N F C jest na pokładzie, to bardzo dobrze. G P S-y, GLONASSy, Galileo, jest wszystko. Jeżeli jeszcze byliśmy przy ładowarce, to poza tym, że ma piętnaście watów, to ogniwo ma pięć tysięcy miliamperów, więc myślę, że jest szansa na jakieś takie trochę dłuższe i ciekawsze, myślę, że działanie tego smartfona. Jest to, czego brakuje w mojej S dwadzieścia starej, że już tutaj też jest Google, gdzie wysuwacie to po lewej, jest Google App, no, no nie wiem, czy nie przyszła aktualizacja do starszych modeli na macie to jakieś Samsungowe dziwne rzeczy. A naprawdę te Google Newsy są o wiele fajniejszą opcją niż, niż to, co <laughs> mam u siebie, szkoda. Oczywiście, no tu lista aplikacji w szufladzie na dole. Mm, praktycznie powiem Wam, że e, już procesorów Mediateka trochę przetestowałem, Dimensity osiemset, e, osiemset E, U, czy jakoś tak, albo no, no, bądź G. siedemset dwadzieścia też gdzieś już gdzieś miałem w którymś smartfonie i zawsze one sprawiały się fajnie, więc zobaczymy, jak to wypadnie w Samsungu, bo nakładka Samsunga już od dłuższego czasu jest taka w miarę responsywna i fajna. No zobaczymy, co będzie potrafić ten smartfon. No taki wygląd, powiedziałbym, że spoko. Jakby był jeszcze w ogóle całkiem czarny, z czarną ramką, jak dla mnie bajka. No ale akurat tutaj wersja biała. Inne pewnie wersje kolorystyczne, wiadomo, jak to u Samsunga na pewno znajdziecie. No cóż, ja biorę się za testy. Zobaczymy, co potrafi ten e, no, niski średniak, tak to może nazwijmy, bo to bardziej A pięćdziesiąt dwa i A siedemdziesiąt dwa celowane jest w średnią półkę, to bardziej jest taka niska, ale specyfikacja nie jest zła. Duża bateria, jest mini jack, procesor w miarę rozsądny, może trochę mało ma ramu, ale zobaczymy, jak on się zachowuje, no bo cztery giga, no to nie ukrywajmy, to zbytnio może w tym roku już szału, szczerze mówiąc, nie robić. Poza tym klasyczny Samsung, więc ja biorę się za testy, sprawdzam, no i zobaczymy, co ciekawego on powie. Macie jakieś pytania? Chcecie coś więcej wiedzieć? Oczywiście piszcie w komentarzach, ja biorę się za jego sprawdzanie, przetestowanie, czyli to co zwykle, cała playlista o nim będzie. No i cóż, na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o tego Samsunga, więc do usłyszenia. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!